Edukacja online jeszcze nigdy nie zmieniała się tak szybko jak teraz, dlatego jeśli zajmujesz się tworzeniem kursów, tworzeniem e-booków czy w ogóle edukacją, to myślę, że warto będzie obejrzeć ten film do końca, ponieważ przygotowałam dla Ciebie dziesięć trendów w edukacji, nie tylko online, ale z mojej perspektywy to będzie właśnie w online. I jestem przekonana, że jeśli wprowadzisz te trendy w swojej pracy codziennej, to nie tylko przybędzie Ci kursantów, nie tylko przybędzie Ci klientów, ale też zobaczysz, jak podniesie się efektywność Twoich szkoleń. Ja nazywam się Ewa Gadomska i edukacją zajmuję się od piętnastu lat. Prowadzę firmę szkoleniową, no i od dobrych kilku lat zajmuję się też edukacją online, tworząc masterclassy, tworząc kursy, tworząc produkty cyfrowe i je dostarczając do moich klientów. A na tym kanale dzielę się wiedzą na temat budowania dochodowych biznesów, dlatego koniecznie zasubskrybuj go już teraz. Bardzo mocno Cię zachęcam do tego, abyś została, został do końca tego filmu, ponieważ jestem przekonana, że przynajmniej kilka z tych trendów, które tutaj poznasz, będziesz mogła, mógł wykorzystać w swojej codzienności. No to co? Lecimy. Trend numer jeden to jest edukacja oparta na społeczności czy z wykorzystaniem społeczności. I tutaj mam na myśli kilka rzeczy. Po pierwsze to to, że same kursy już nie są aż tak interesujące dla odbiorców, jak na przykład case study, jak na przykład wymiana doświadczeń z innymi uczestnikami, jak na przykład to, że mogą się wymienić pomysłami, zderzyć się w burzy mózgów, czy stworzyć wspólny mastermind. To jest to, co ludzi interesuje w tym momencie, czyli nie tylko sama edukacja, nie tylko sama wiedza, ale również wymiana doświadczeń, bo siłą rzeczy w momencie, kiedy mamy różne perspektywy, kiedy zderzamy te nasze biznesy czy nasze pomysły z innymi osobami, to daje to duży potencjał do tego, aby generować te pomysły jeszcze lepsze, jeszcze bardziej dopasowane. Więc ta społeczność, i to się wiąże też z innym trendem, który już w sumie funkcjonuje od zeszłego roku, czyli z takim poczuciem osamotnienia i odosobnienia, które towarzyszy nam coraz bardziej także przez to, że działamy głównie w online w ostatnich czasach. W związku z czym to takie poczucie grupy, poczucie jedności, pewnego rodzaju klubowy charakter naszych społeczności czy właśnie przestrzeni edukacyjnych będzie dawał uczestnikom przynależność, ale właśnie też te wymiany wiedzy i doświadczeń, o której wspomniałam przed chwilą. Ten element społeczności łączy się też z drugim trendem, a mianowicie z zastosowaniem grywalizacji, czy w ogóle rywalizacji w kursach, czyli zbieranie odznak, zbieranie punktów, przechodzenie szybciej niż inni, a co za tym idzie dostawanie nagród. To jest coś, co też jest w trendach już od paru sezonów, natomiast teraz jest bardziej potrzebne niż kiedykolwiek, ponieważ obserwujemy jako edukatorzy taką sytuację, że Uczestnicy nie przechodzą kursów do końca, a jeżeli nie przechodzą kursów do końca, no to nie będą mieć efektów, a jak nie będą mieć efektów, no to nie będą nam wystawiać pozytywnych opinii, a na tym nam też zależy, przynajmniej mnie zależy na tym, żeby moi kursanci mieli efekty i już nawet pal licho te opinie, bo one i tak się pojawią, jeżeli efekty będą, ale właśnie to, żeby te treści edukacyjne, które dostarczam, powodowały realną zmianę. A w moim przypadku w biznesach moich klientów i tak też się dzieje, co ja widzę w moich programach. To jest druga kwestia do przemyślenia, w jaki sposób możesz wprowadzić te elementy rywalizacyjne znane z aplikacji na przykład do nauki języków u siebie w projektach edukacyjnych. Trzeci trend to wykorzystanie A I, czyli sztucznej inteligencji w edukacji i tutaj najczęściej ona będzie, czy już jest nawet wykorzystywana do tego, aby projektować ścieżki edukacyjne dopasowane do poziomu odbiorców, do potrzeb odbiorców, czy do rozwiązania konkretnych ich problemów. I to dopasowanie dzięki wykorzystaniu sztucznej inteligencji treści do kursantów będzie też powodowało, że będą czuć, że faktycznie ten kurs, ten materiał, który został przez Ciebie przygotowany, jest dopasowany do tego, czego im w tym momencie najbardziej brakuje. Ale A I pozwoli nam na jeszcze jedną rzecz, to już bardziej z naszej perspektywy dochodowości biznesu edukacyjnego, a mianowicie z wyjściem na przykład na rynki obcojęzyczne, bo teraz już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wykorzystywać właśnie czy awatary, czy tłumaczenia generowane przez A I do tego, aby szerzyć naszą wiedzę, czy dzielić się naszą wiedzą, czy zarabiać jeszcze więcej na naszej wiedzy na globalnych rynkach. I to jest też bardzo istotne, bo to jest też coś, co ja już robię od jakiegoś czasu, tworząc treści anglojęzyczne. Fakt jest też taki, że często ten rynek globalny potrzebuje trochę innych produktów niż nasz rodzimy, co powoduje to, że te produkty powinny być odrobinę zmodyfikowane. Niemniej jednak wykorzystanie A I, no zdecydowanie tutaj wszystko raz, że ułatwia, a dwa, że przyspiesza. Także jeśli czujesz, że Twoja wiedza to jest coś, co byłoby warte zainteresowania na globalnym rynku, no to może to jest właśnie ten moment, aby rozważyć to w większych szczegółach. Czwartym trendem, który wiąże się też z wykorzystaniem A I, aczkolwiek nie jest jeden do jednego z nią powiązany, to jest personalizacja i indywidualizacja. I to jest coś, co też już od pewnego czasu nam towarzyszy, ze względu na to, że nasi odbiorcy, nasi w sensie edukatorów, odbiorcy mają dość kursów, mają dość e-booków, mają dość materiałów, które mogłyby być dopasowane do każdej innej branży, a potrzebują z kolei materiałów czy edukacji, które albo są dopasowane do ich specyfiki, w sensie branży, biznesu, cokolwiek, albo do rozwiązania konkretnego problemu. I ta personalizacja, indywidualizacja, ona powinna się pojawiać nie tylko przez na przykład dopasowanie treści do konkretnego problemu czy do branży klienta, ale też na przykład przez dopasowanie programu, materiału, który powinien być dla niego najlepszy właśnie ze względu na czy przeprowadzoną rozmowę, czy przeprowadzoną ankietę, czy być może jakiś quiz, który będzie na początku, ale coś, co będzie sprawiało, że ten człowiek dostanie tylko to, czego realnie potrzebuję. I ja już stworzyłam taki projekt w tym momencie, który jest startem w teście D I S C, który pozwala mi na stworzenie profilu osoby, z którą mam pracować. I teraz już nie tylko wykorzystuję test D I S C w strategiach marek osobistych czy w tworzeniu planów rozwoju dla firm, ale też właśnie w edukacji online, bo dzięki przeprowadzeniu takiego testu jestem w stanie określić na przykład, w jakim kierunku Twoja firma powinna się rozwijać. I to jest w ogóle coś, czego jeszcze nie ma na rynku, jest to totalna innowacja. Ja już widzę u moich klientów, zresztą stworzyłam taki program, który sprzedał się w ciągu dwunastu godzin, że to jest właśnie to, czego potrzeba. Także indywidualizacja, personalizacja, kustomizacja wiedzy to jest taki mega trend, który myślę, że będzie się tylko rozwijał. Kolejny trend, piąty, to jest taki trend, który jest powiązany z rozwojem technologii, takim jest skokiem w przyszłość, czy już planowaniem tego skoku w przyszłość, a mianowicie wykorzystanie metaversu, V R-u, A R-u do tego, aby jeszcze lepiej edukować przez doświadczenia. My to już widzimy na przykład w szkoleniach dla branży produkcyjnej, które jedna z moich firm dostarcza, że przygotowanie takich V R-owych <laughs> rozwiązań będzie przyszłością. I myślę też, że w wielu branżach, gdzie praktyka ma znaczenie, gdzie to doświadczenie ma znaczenie, gdzie wielokrotne powtórzenie czynności manualnych ma znaczenie, no to, to będzie nieodzowny element, więc już teraz warto się zainteresować, jak możesz to wykorzystać w swojej edukacji. Kolejnym mega trendem jest microlearning i ultra szybkie kursy. To już nie jest ten czas, kiedy my potrzebujemy nagrywać, tak jak ja mam dochodową firmę w pięć tygodni, gdzie jest dziesięć godzin materiału nagranego. To jest takie kombo wiedzy, które uważam zresztą, że każdy powinien przejść, kto jest przedsiębiorcą i nie ma poukładanego biznesu. No ale takie kursy, te wielkie encyklopedyczne kombo rozwiązania, one już nie do końca są tym, czego rynek potrzebuje. Rynek chce szybkich rozwiązań. Rynek chce szybkiego uczenia z szybkimi rezultatami. Najlepiej by było, żeby takie lekcje nie przekraczały dwunastu do piętnastu minut i żeby po każdej lekcji można było już wdrażać rzeczy w życie, tak żeby było widać szybkie efekty, bo to jest kolejna kwestia, że ten microlearning nie polega tylko na tym, że dostarczamy bardzo szybkich kursów, bardzo takich konkretnych, laserowych rozwiązań danego problemu, ale również, że dzięki tym krótkim lekcjom czy szybkim kursom, krótkim kursom, no klient też będzie mógł bardzo szybko zobaczyć rozwiązania, co też wiąże się tak na dobrą sprawę z tym, czego każdy z nas potrzebuje i też z tym, co podnosi naszą motywację do edukacji, bo ja sama w momencie, kiedy wdrażam rzeczy z kursu, czy wdrażam rzeczy ze szkolenia, no to o wiele większą mam motywację, jeżeli te zadania, które są do wykonania, szybko przynoszą mi konkretne rezultaty, które chciałam zobaczyć w swojej firmie przykładowo. I to jest też taki protip z procesów doradczych, które prowadzimy w firmach produkcyjnych, zresztą nie tylko, bo Skalujemy też firmy usługowe, ale w firmach produkcyjnych to jest bardzo istotne ze względu też na konkretną grupę odbiorców, z którą tam mamy do czynienia, a mianowicie taką grupę, która dosyć często oporuje przed zmianą. Więc to, co my robimy w takich projektach doradczych, to na początku zwłaszcza dokonujemy zmian, które przynoszą bardzo szybko ulgę klientom, odbiorcom, użytkownikom, pracownikom danej firmy, dzięki czemu mamy ich w pewnym sensie po swojej stronie, bo oni widzą, że to, co my przygotowaliśmy, te rozwiązania, które proponujemy, będą faktycznie im życie ułatwiały, a nie utrudniały, tak jak zwykle mają to w głowie w momencie, kiedy przychodzi ktoś z zewnątrz i mówi, no to teraz będziemy robić rewolucję i po prostu wszystko zaoramy i zbudujemy od nowa, nie? Więc to jest taki protip, który będzie działał tak naprawdę na każdego i w każdej sytuacji, jeżeli mówimy o edukacji, też jeżeli mówimy o zmianie nawyków, jeżeli na przykład edukujesz w zakresie, powiedzmy, zdrowego trybu życia. Kolejny trend to jest coś, co ja już tak naprawdę przewidziałam rok temu, czy właściwie dwa lata temu, a też wiele osób, które są w branży edukacyjnej, też widziały, że to nadchodzi, czyli wielu ekspertów w jednym miejscu rozwiązujących konkretne problemy bardzo wąskiej grupy docelowej. To może być konkretna branża, albo to może być konkretny problem danej branży do rozwiązania. I teraz jak to się objawia? To się objawia tym, że konsolidujemy ekspertów na przykład na jednej platformie edukacyjnej. To, co ja robię na Dochodowej Firmie, czy to, co robię na Pro Beauty Business, gdzie zebrałam ekspertów branży beauty po to, żeby się dzielili wiedzą dla tej branży niezbędną. I to jest też przykład na to, że antycypując trendy, zakładając, obserwując rynek, widząc, co się dzieje, no my możemy bardzo szybko ten rynek wygrać i z taką dużą łatwością i lekkością, bo jeszcze nikt tego po prostu nie widział, że będzie to się wydarzało. Dlaczego to w ogóle jest trend? Dlaczego się pojawia taka potrzeba branży czy rozwiązania konkretnego problemu w jednym miejscu? Ano dlatego, że mamy już od pewnego czasu kryzys ekspertów. Ekspertów na rynku jest pod korek w tym momencie. I teraz z jednej strony klienci mają poczucie, że okej, mogę sobie wybrać kogo chcę, a z drugiej strony mają poczucie przytłoczenia, mają trudność z podjęciem decyzji, do kogo pójść, z kim rozmawiać, od kogo się uczyć. A w sytuacji, kiedy wchodzą na platformę, czy Dochodowa Firma, gdzie jest prekwalifikacja ekspertów, czy na Pro Beauty Business, gdzie też jest prekwalifikacja ekspertów branżowych, to mają tych ekspertów w jednym miejscu. I oczywiście to dalej nie przeszkadza im w uczeniu się, czy pójściu na mentoring, czy kupowaniu kolejnych kursów od danej osoby, ale jednocześnie daje im poczucie, że w tym jednym miejscu mają zaopiekowane wszystko, czego potrzebują. I to również jest połączone z inną rzeczą, która też jest takim półtrendem, bym powiedziała, czyli zmianie modelu płatności. I teraz co mam na myśli? No zwykle jeżeli to są platformy, to one są subskrypcyjne i teraz te platformy subskrypcyjne już coraz częściej wybierają kilka opcji, czyli jest opcja podstawowa, jest opcja wyższa z wyższym pakietem, który też często jest powiązany z jakimiś ścieżkami edukacyjnymi dodatkowymi albo dodatkowymi materiałami, albo społecznością. No i mamy jakieś pakiety najwyższe, gdzie zwykle dokładamy elementy bezpośredniej konsultacji czy kontaktu z ekspertami i tak dalej. I to jest też coś, co będzie skutkowało w przyszłości właśnie takim Zbieraniem ludzi w jednym miejscu, zbieraniem ludzi wokół danej branży, czy zbieraniem ludzi wokół danego problemu i to będzie zasadne i będzie miało naprawdę duży sens ekonomiczny dla użytkowników. Oczywiście, tak jak powiedziałam, to dalej nie wyklucza nam tego, że jeśli poznają osobę na danej platformie, to nie przyjdą potem do niej na kurs. Ja też jestem ekspertką na różnych platformach moich znajomych, którzy takie platformy tworzą i to jest super, bo stamtąd też pozyskuję na przykład klientów do swoich projektów. Myśląc o takiej konsolidacji, to jak sobie zdefiniujesz konkretny problem branży, w której działasz, czy jak sobie zdefiniujesz konkretny pomysł na to, co dla tej branży możesz dostarczyć, no to to jest też sytuacja o wiele łatwiejsza, żeby zebrać ekspertów, którzy ten dany problem pomogą Ci zaopiekować. I do tego Cię też zachęcam, bo zwłaszcza w sytuacji, kiedy właśnie mamy kryzys ekspertów, kiedy ludzie są przytłoczeni i nie do końca wiedzą, kogo wybrać, no to to jest pewnego rodzaju rozwiązanie także tego problemu, nie tylko sprzedaży, nie tylko marketingu, nie tylko zdrowego trybu życia, nie tylko rysowania i tak dalej, tylko też trendu z podjęciem decyzji, na kogo się zdecydować jako mojego edukatora. I trochę na drugim biegunie kursów w ramach subskrypcji czy modelu subskrypcyjnego mamy kursy takie bardzo mocno specjalistyczne, które dają certyfikaty. To się tak pięknie po angielsku nazywa Learn to Earn. Jeżeli my zaopiekujemy stworzenie nowego zawodu, czy danie komuś wiedzy. I to jest jedyna sytuacja, kiedy te duże kursy pozostają, tylko że one często zmieniają formułę na programy mentoringowe, na usługę na żywo wręcz, czyli coś, co daje nam konkretną wiedzę, opiekuje konkretny obszar wiedzy, czyli tak, taki rok studiów podyplomowych na przykład w kilka miesięcy, czyli coś, co daje nam możliwość zarabiania relatywnie szybko, dostania certyfikatu i coś, co pozwala nam też się pochwalić przed klientami, że taki certyfikat mamy i w związku z tym możemy świadczyć kolejne usługi. I to jest coś, co ja już też robię od pewnego czasu. Stworzyłam program Strateg Osobistych Marek Premium, projekt Mentor, czy taki projekt, który pozwoli Ci na to, aby jeszcze lepiej monetyzować swoją wiedzę, czy monetyzować wiedzę swoich klientów. I to jest też coś, co myślę, że będzie totalną przyszłością. To się wiąże z kolejnym trendem, czyli z tym, że uciekamy od uczelni, uciekamy trochę od studiów podyplomowych na rzecz właśnie takich kursów, które są bardzo wyspecjalizowane i są prowadzone przez instytucje, czy osoby, czy marki, które faktycznie wiemy, że potrafią dostarczyć tej jakości, na której nam zależy. I to będzie też się wiązało z inną rzeczą jeszcze, czyli z tym, że będzie powstawało wiele takich nowoczesnych i nowatorskich placówek edukacyjnych, które będą dawały certyfikaty, będą dawały zaświadczenia, świadectwa wręcz, a które jednocześnie nie będą taką typową uczelnią czy szkołą. I tak podsumowując jeszcze ten trend Ostatni w sumie, który połączyłam z poprzednim, czyli to, że będziemy wybierać specjalistów zamiast uczelni, że będziemy raczej robić poszczególne kursy, certyfikacje, aniżeli studiować przez kilka lat, żeby się nauczyć konkretnej umiejętności, no to to już też się dzieje od pewnego czasu. Dlatego musimy być na te zmiany zwyczajnie gotowi. No i teraz, to już koniec. To te dziesięć trendów, o których chciałam Ci powiedzieć, w bardzo krótkim zakresie oczywiście, ale myślę, że spokojnie jesteś w stanie jakby zastanowić się już teraz na tym etapie, który z tych trendów możesz zastosować u siebie i w jakiej formie on będzie przynosił Tobie najlepsze rezultaty, także finansowe, ale przede wszystkim w jakiej formie te trendy zastosowane w Twojej edukacji będą przynosić najlepsze efekty Twoim kursantom, uczestnikom Twoich szkoleń, bo to jest najbardziej istotne. Jeżeli uczestnicy będą zadowoleni, jeżeli będą kończyć kursy, jeżeli będą mieć efekty po tych kursach, bo wprowadzasz te elementy, o których mówiłam, no to będą też mieć efekty, a jak będą mieć efekty, to będziesz mieć piękne case study, będziesz mieć piękne success stories, które będą napędzały Ci sprzedaż, tak jak ja mam to u siebie po dochodowej. Dzięki moim klientom w zasadzie dochodowa sama się sprzedaje. Więc pamiętajmy o tym, że to klient, to uczestnik, to odbiorca jest kluczem do sukcesu każdego kursu, a trendy są po to, żeby pozwalać temu uczestnikowi jeszcze szybciej i efektywniej osiągać rezultaty, po które do Ciebie przyszedł. No to teraz zadanie dla Ciebie jest takie, że zastanawiasz się, co możesz wprowadzić u siebie, ale też zastanawiasz się, które trendy w ogóle do Ciebie nie pasują, bo bardziej pasują na przykład do innej branży. I mam do Ciebie jeszcze pytanie. To jest pytanie dla osób, które zostały do końca. Jak sądzisz, który trend będzie najmniej znaczący w edukacji online? Napisz koniecznie w komentarzu pod tym filmem. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego wideo i jestem przekonana, że jeśli wprowadzisz te trendy w życie, zaczniesz je wdrażać u siebie, to będzie to tylko z korzyścią dla dochodowości Twojego biznesu i wszystkie inne kwestie dotyczące tego, jak budować dochodową firmę, znajdziesz u mnie na kanale, także zostaw subskrypcję.